Siemano, witam was w kolejnym odcinku z naszej ulubionej strony, czyli G cztery Skins. E, Strona oczywiście dla osób pełnoletnich, tak jak i e, ten filmik. Kodzik, jak jesteś osobą pełnoletnią i chcesz wejść na stronę, to jak użyjesz kodu Svert, to otrzymasz pięć procent więcej przy doładowaniu. E, Dodatkowo darmową skrzyneczkę Milspec na start, więc naprawdę spoko bonusy. A co my już dzisiaj w dzisiejszym odcinku planujemy zrobić? No otóż e, kiedyś robiłem odcinek, odcinki typu, że bitwa za dziesięć, sto, tysiąc i dziesięć tysięcy złotych. E, dzisiaj sobie zrobimy kontrakt za, e, za dwa złote, za dwadzieścia złotych, za dwieście i za dwa tysiące. E, Także sobie zobaczymy, czy kontrakcik może nam dzisiaj wytworzy coś fajnego. E, oczywiście skiny sobie nie będę otwierał, e, bo długo by to zajęło, żeby tak idealnie to mieć. Po prostu zrobimy sobie e, w sklepie, bo oczywiście macie sklep, gdzie możecie sobie również skinki kupować i tak dalej, i tak dalej. Jak coś traficie, co wam się nie podoba, no to możecie sprzedać w sklepie, sobie kupić coś innego. E, wiadomo. E, dobra, więc od dwóch do dwóch złotych, proszę bardzo, kupujemy. dwa, trzy, cztery. Dobra, mamy otóż dziesięć skinów za dwa złote, no i sobie takie tutaj, e, wrzucamy. E, wartość przedmiotu oczywiście dwadzieścia złotych, otrzymasz przedmiot warty między dwanaście a pięćdziesiąt. E, to po prostu tak sobie można też wymienić skiny, wiele skinów na jeden jakiś, e, ciekawszy. Podpiszmy kontrakt, no i z takich dwudziestu, no niestety taka C Z-ka. E, niezbyt ciekawie, oby te następne były lepsze. Także kurwa sklep. Dobra, w ogóle tak z, tak się zamyśliłem, kurde, wziąłem rzeczy po dwa złote, to miał być kontrakt za dwa złote, czyli no rzeczy tutaj oczywiście takie tańsze. No niestety to było najtańsze, co mogłem w sklepie kupić, więc troszeczkę przekroczymy to. E, no ale taki otóż też zróbmy. Okej, takie, e, graffiti. Teraz spróbujmy sobie kontrakt za dwieście złotych. E, a, no i właśnie chciałbym ci ży-, życzyć widzu w nowym roku dużo szczęścia, zdrowia oczywiście, no jakichś ciekawych skinków. Okej. Biznes classic. I żebyś był zawsze szczęśliwy, nie? To, bo to też najważniejsze. Dobra, weźmy teraz najważniejszy nasz kontrakt, czyli kontrakt za dwa tysiące złotych. E, możemy otrzymać jeden przedmiot o wartości takiej. No jakby było przy tej wartości, to by było na pewno lepiej. E, jak będzie, sprawdźmy to. No nie, z-, no kosa fajna, no bajonecik jest fajny, no ale może niekoniecznie za wrzucając takie itemy, jakie wrzuciliśmy. Dobra, i tak to się prezentuje. E, weźmy, kurde, wrzućmy sobie tak jeszcze.
No dobra, no to też nie było opłacalne. Yy, no to może strzyknijmy sobie jakąś bitwę. Jakąś bitewkę. Mm, skrzynia z dwa. Yy, czekajcie, to nie tu, to tutaj jest skrzynia za dwa, za dwadzieścia, za dwieście, no ale za dwa tysiące już nie zrobimy. Zróbmy sobie tak. Czyli możemy w sumie zrobić sobie za... Mm, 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 mm. Dobra, dodajmy jeszcze jakąś za osiemset. Niech będzie sobie tak po prostu. Na trzech graczy. Stwórz. Oj, nie chciałem, dobra, chciałem na dwóch. Chciałem na dwóch. Ale żem lipę odwalił. Dobra, może się uda. Jakby nawet wyszło, to i lepiej by było. Goldson, no i Goldson. Coś się nie popisał, może kałaszek. Co jest, no? <laughs> Się przykleiło do tych safari meshów. No i ten dropi A W P Asimov za cztery stówy. A Space Walcik? No i też mu daje koskę. No niestety, bitwa nam tutaj nie pykła po naszej myśli. Może tu coś wypadnie z bonusu ciekawego? No niestety nie, bo tutaj nawet koska jakaś była, ale no taka melondrama dla nas. No cóż, tak się również zdarza. Eee, ty możesz w sumie, widzu, napisać w komentarzu, czy robiłeś w ostatnim czasie kontrakty i czy na przykład coś ci poleciało fajnego, czy, czy może jednak nie. No i oczywiście zostaw łapę, wbijaj na Twitcha, bo tam sobie streamujemy gierki i tak dalej. Masz też jakieś skinki do zgarnięcia. No i na Discorda, bo masz info o streamach y, oraz też jakieś konkursy. Zapraszam cię. Y, Ty pamiętaj o kodzie promocyjnym Svert, jak będziesz sobie coś chciał wpłacić na G cztery Skins. Y, No i tyle. Także szczęśliwego nowego roku, miłego dzionka, jak to oglądacie, i cześć.